Legia, Podbeskidzie Bielsko-Biała, witają Państwa.
Kazimierz Węgrzyn?
I Tomasz Smokowski. Jeszcze pół roku temu byli na ustach wszystkich, kiedy eliminowali w Pucharze Polski Wisłę Kraków, potem odpadali w dramatycznych okolicznościach z Lechem Poznań. To piłkarze Podbeskidzia Bielsko-Biała w Pucharze Polski byli rewelacją tych rozgrywek. Wtedy grali bez żadnej presji. Jeśli się uda, to się uda, to idziemy dalej. Teraz są w Ekstraklasie, idzie im znacznie, znacznie gorzej. Może to jest moment ten, Kaziu, by Podbeskidzie znowu zagrało bez presji, bo dzisiaj przegrać dla nich na stadionie Legii z tym zespołem miejscowym to żadna ujma, żaden wstyd.
Tak, to co powiedziałeś, brakuje mi w tym zespole polotu, takiego właśnie e, charakteryzującego właśnie w tych meczach, jak zagrali z tymi zespołami z Ekstraklasy. Widać było taki polot, zaangażowanie, e, taką lekkość w tej grze. Natomiast weszli do tej Ekstraklasy, jeden mecz im nie poszedł, drugi i zaczęli trochę kalkulować. Dzisiaj grają na Legii, to co powiedziałeś, dzisiaj nie będzie kalkulacji. Tutaj można wygrać, można przegrać, można zremisować, ale na pewno zechcą się pokazać z tej lepszej strony, z tej właśnie, y, którą prezentowali jeszcze w pierwszej lidze i w tym właśnie, w tych meczach Pucharu Polski.
Szósta kolejka trwa i wyniki, które już za nami, e, sprawiły, że Legia Warszawa, wygrywając dzisiejszy mecz z Podbeskidziem Bielsko-Biała, a mimo wszystko Legia jest zdecydowanym faworytem e, tej potyczki, zostanie liderem rozgrywek, a przecież Legia ma o jedno spotkanie rozegrane mniej, bo przecież wczoraj Lech Poznań, mający dziesięć punktów w tabeli, przegrał z Wisłą Kraków zero do jednego, a dzisiaj Śląsk Wrocław e, przed kilkunastoma minutami poległ w Kielcach w bardzo dobrym meczu z Koroną jeden do dwóch. Śląsk prowadził jeden do zera. W pozostałych meczach Ruch Chorzów Zagłębie dwa jeden, a G K S Bełchatów Widzew Łódź zero do zera. Liderem T-Mobile Ekstraklasy jest na ten moment, uwaga, uwaga, zespół Korony Kielce. Trener Leszek Ojrzyński dalej nie poniósł jeszcze porażki w Ekstraklasie.
Korona gra rewelacyjnie, jak na, jak na oczekiwania związane z tym zespołem, a kto z Państwa śledził mecz Korony ze Śląskiem Wrocław, widział, że piłkarze Korony do końca biegali jak, jak nakręceni po boisku, jakby mieli dodatkowe akumulatory i dodatkowe baterie. Na dwóch ostatnich miejscach Cracovia i Ł K S, a Podbeskidzie Bielsko-Biała. Dzisiejsi goście są na miejscu czternastym. Stracili już jedenaście goli, więcej straciła tylko drużyna Łódzkiego Klubu Sportowego. Nasi reporterzy mają już gości. Tomasz Lipiński rozmawiać będzie z trenerem Podbeskidzia, Robertem Kasperczykiem.
Panie trenerze, ja pamiętam, jak dzisiejszy współkomentator Kazimierz Węgrzyn po meczu waszym w Pucharze Polski z Wisłą w Krakowie piał z zachwytu nad Podbeskidziem. Minęło pół roku od tamtego wydarzenia, od meczów w Krakowie, później w Poznaniu także udany wyjazd. Tam pana podopieczni się nie przestraszyli. Co się stało z tamtą drużyną? Dzisiaj ją odnajdziemy?
No, chcielibyśmy bardzo, żeby przynajmniej z osiemdziesiąt procent mój zespół dał tego, co dał w wymienionych przez pana meczach. No niemniej to były mecze jednak pucharowe, one rządzą się swoimi prawami. Mieliśmy dwa tygodnie przerwy teraz na to, żeby popracować nad pewnymi rzeczami, które e, zmieniliśmy. To znaczy przede wszystkim zresetowaliśmy umysły, troszeczkę oczyściliśmy je z tych takich błędów, które robiliśmy. No jeżeli,
Przepraszam, że przerwę. Te rzeczy to między innymi kłopoty z defensywą. Za łatwo pana drużyna traciła bramki. Co udało się nowego wymyślić?
no jeżeli na jedenaście bramek tracimy sześć ze stałych fragmentów gry, no to to jest pierwsza rzecz, nad którą trzeba pracować. I drugą, nie ukrywam, że zmiana ustawienia. Przeszliśmy na grę trójką środkowych pomocników i dwoma defensywnymi, jednym ofensywnym. Także tak to będzie dzisiaj wyglądało. Mam nadzieję, że chłopcy sobie z tym poradzą, bo w, w zajęciach wyglądało to bardzo obiecująco.
Miał pan jeszcze znaleźć lidera w drugiej linii. Udało się takiego znaleźć? Na razie nie jest nim Izraelczyk Cohen.
Na razie jest naszym takim liderem duchowym, bo przedwczoraj wrócił z Izraela, załatwiał sprawy wizowe. Jeżeli okoliczności będą sprzyjające w dzisiejszym meczu, to zadebiutuje, ale jeżeli nie, to na, na pewno za tydzień z Ruchem Chorzów będzie to jego debiut.
Dziękuję bardzo.
Do tej pory piłkarze Podbeskidzia Bielsko-Biała zagrali dwa wyjazdowe mecze w tym sezonie. Z G K S-em zagrali ofensywnie i przegrali w Bełchatowie zero do sześciu. zero do sześciu. Z Zagłębiem Lubin zagrali defensywnie, bez ładnej gry, bez gola, remis zero do zera i to też pewnie jest jakaś wskazówka e, i z jakim nastawieniem przyjadą i, i przyjechali piłkarze z Bielska-Białej tutaj do Warszawy. A co z Legią? Maciej Skorża rozmawia z naszym reporterem Bartkiem Ignacikiem. Prosimy.
Panie trenerze, w dzisiejszym przeglądzie sportowym udzielił pan wywiadu, w którym powiedział: w ubiegłym sezonie byłem bliski piłkarskiej śmierci. Patrząc po wynikach w tym sezonie, można powiedzieć, trener Skorża zmartwychwstał.
No nie, bo tej śmierci nie było w końcu, także nie zmartwychwstał. Ale na pewno inne nastroje w naszej szatni są e, w stosunku do poprzedniego sezonu, w związku z tym i, i cały sztab zupełnie inaczej funkcjonuje.
Nie obawia się pan dzisiejszego spotkania po tej dwutygodniowej przerwie na reprezentację? Tutaj po ostatniej takiej przerwie przyjechał w marcu Ruch Chorzów, przegraliście dwa do trzech. Nie boi się pan tego spotkania?
No strach to na pewno nie jest to określenie, które, które by oddawało stan mojego ducha, ale jest pewna niepewność. Te dwa tygodnie jednak robią swoje, ale my nie możemy tym się zasłaniać. My po prostu przed nami tak ciężkie mecze i tak ważne cele do osiągnięcia, że my dzisiaj po prostu musimy zrobić wszystko, żeby ten mecz wygrać.
Rozumiem, że po meczu od razu pędem do domu, walka Adamka i kibicowanie bokserowi polskiemu.
No tak, myślę, że dzisiaj wszyscy, wszyscy, którzy się interesują sportem, będą śledzić dzisiaj tą walkę.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
A tak, to prawda. Pan Kazimierz też będzie oglądał?
Tak, myślę, że tak.
No, gdybyśmy mieli takiej, użyć takiej bokserskiej paraleli, to dzisiaj Legia jest tym Kliczką, tym większym, silniejszym, z większym zasięgiem ramion, a Podbeskidzie musi być tym ruchliwym i rzeczywiście tym ruchliwym na boisku. Trochę jak mówił e, trener Felix Stamm, wiesz, jak on miał zawsze radę dla swojego boksera. Doskocz, przy... <clears throat> odskocz.
Mm. No tak, na pewno, nie wiem, czy aż taka jest różnica, na pewno tutaj <laughs> porównując akurat i gabaryty i tak dalej, na pewno tak. Legia dzisiaj y, przed publicznością zechce zaprezentować się dobrze, tym bardziej, że poprzeczkę sobie postawiła bardzo wysoko po tym meczu pucharowym y, w Moskwie. W tej chwili kibice już będą od nich oczekiwać przede wszystkim tylko dobrej gry, skutecznej. Natomiast dzisiaj Podbeskidzie, drużyna z, z dołu tabeli, co by nie mówić, słabszy zespół, to na pewno tutaj kibice przyszli po to, żeby oglądać bramki.
Pepsi Arena, mecz szóstej kolejki T-Mobile Ekstraklasy. Już za chwilę wrócimy na ten stadion, by oglądać mecz Legii Warszawa z Podbeskidziem Bielsko-Biała. A swoją drogą przypominam, dzisiaj cały wieczór w, cyfrze, w Cyfrze Plus mogą Państwo, zachęcam do oglądania, do wykupywania całego wieczoru we Wrocławiu. Walka Witalija Kliczki z Tomaszem Adamkiem. Na Pepsi Arenę wracamy już za kilka chwil. Mecz Legia Podbeskidzie przed nami.